Siemanko! Siema, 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 siema! Cześć kochani, dobra, witajcie. Dzisiaj w końcu wyniki konkursu. Tak, tak, tak. Są wyniki konkursu, już mam 52, słuchajcie, subskrypcje. Ja teraz sobie grałam w FIFA, więc nie wiem, może się zwiększyła nawet ta liczba. Jakiś tutaj, słuchajcie, błąd się zrobił. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy mam zamknięte drzwi. Nie, dobra. Mam zamknięte, słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Błąd mi się właśnie zrobił. Tam byłem zalogowany na Mozilli. Tam było 48 subskrypcji. No ale na Chromie, czyli tam, gdzie byłem już zalogowany, a tam, gdzie nie byłem, czyli na Mozilli, to właśnie tak jak przed chwilą powiedziałem, było 48 subskrypcji, a przed chwilą tam mój brat mnie <laughs> zasubskrybował, bo on też ma swoje takie konto, żeby wypróbować właśnie, co tutaj się stało z tą Mozillą. No i ja na Chromie byłem zalogowany i miałem, słuchajcie, 50 subskrypcji, tak więc no jakiś tam błąd w Mozilli widocznie, niestety teraz Mozilla jest gorsza niż kiedyś. No, a dzisiaj, słuchajcie, no to mniejsza z tym, ja to olałem. W każdym razie u mnie pokazuje się 50 subskrypcji, u kogoś tam innego też. No więc, bo ja tam też gadałem na Skype'ie, więc no, także no, ale to ulałem tą sprawę. Jest ważne, że 50 subskrypcji już nawet przekracza, także naprawdę super, cieszę się, dzięki, dzięki kochani, to dzięki wam. Jestem <laughs> coraz bardziej sławny i w ogóle, no jestem po prostu takim fajnym kolekcjonerem, fajnym użytkownikiem na YouTubie, to właśnie dzięki wam mam te 50 subskrypcji, no i też dzięki mojemu pomysłowi na ten konkurs, dzięki tej zasadzie, ten plan i w ogóle to wszystko, myślę, że to też miało wielkie znaczenie, wielki wpływ na to, jak będzie się rozwijał dalej mój kanał TadziKolekcjoner. Oczywiście na YouTube. No, a tutaj przed wami widzicie, jest puszka, jest puszka, tak, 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 tutaj będziemy losowali. Już dokładnie wszystko zrobiłem, 20 miejsc, tam niestety jeszcze polski chyba zbieraczek, jakoś tak, polski zbieraczek niestety chciał, napisał biorę udział, ja mu niestety odpisałam, no, że przykro mi, że niestety już wszyscy wykorzystali swoje możliwe miejsca, już tam ostatnim był Kuba Kolekcjoner, miał 20 miejsce. Ja właśnie tutaj mam też kartkę, może wam pokażę, kto ma jakie miejsce. Tak.
Pierwsze miejsce, w sensie, że pierwszy numer. Uczestnicy konkursu. Mamy tutaj numerem pierwszym Xavier XD, drugi jest Joke, trzecim jest Zuzia Mika. Oczywiście te osoby znam, chciałbym, żeby wygrały, ale oczywiście do Was to wszystkich mówię, życzę Wam tego szczęścia. Czwarty mamy realny kolekcjoner. Czwarty numer ma. Piąty numer ma kolekcjoner Simcio 03, czy też O3. Szósty numer ma kolekcjoner Mega, czy inaczej przyspieszony muzy, tak się wcześniej nazywał DJ Dawid Fabian ze Skype'a. Naprawdę fajny kolekcjoner, tylko coś ostatnio się z nim nie mogę dogadać. No dobra, mniejsza z tym. Mamy siódme miejsce Kirsek.pl. Ósme miejsce mamy Mateusz Majka, znaczy ósmy numer, przepraszam, to ciągle to mylę. Dziewiąty numer ma Zbieracz Kart P.53978, czy inaczej Bartek Dybek ze Skype'a, serdecznie się pozdrawiam. Dziesiąte miejsce ma Yahoo XDX. 11. miejsce, znaczy, no kurde, ciągle mi się to myli, no. <laughs> 11. numer ma Turbo Kostek. 12. numer ma Bartosz Płonka, 13. ma Tobi Kolekcjoner, on teraz już się nazywa Tobi Kolekcjoner, nie polski, ale powiedział, że nagrywa teraz filmy na kanale Tobi Real Madryt. <laughs> Tak podobnie jak do doktora Ronalda Real Madryt. 14. numer ma Dawid 07, czy też Dawid 07, ale raczej 0. 15. miejsce ma Mały Karciany Kolekcjoner. 16. miejsce ma Cyborg Clipper.pl. 17 ma Slarkness.pl. 18 ma Kolekcjoner Waliza, którego również serdecznie pozdrawiam. 19 miejsce ma Mały Kolekcjoner, również go pozdrawiam. No i 20 to, o czym mówiłem, 20 Kuba Kolekcjoner 05. Okej, no to tak to wygląda. Takie tutaj są tacy uczestnicy konkursu. A teraz będzie oczywiście losowanie i ja będę się tutaj patrzył na karteczkę, wylosuję po prostu numerek legendy, otworzę w ogóle losowo, zamknę oczy i po prostu tam jeszcze wymieszam na początek. Zobaczymy, jaki numerek. Ho, ho, słuchajcie, wielkie emocje. Wielkie emocje, bardzo lubię właśnie losować, dlatego też urządziłem ten konkurs, bo lubię bardzo losować, wtedy są naprawdę fajne emocje. No to co no, myślę, że już jesteście przygotowani, ja myślę, że też. I takim właśnie, w takiej tej puszeczce, którą kupiłem w Niemczech, na tak, no, przed świętami, 12 pojechałem do Niemiec.
Grudnia jeszcze w tamtym roku kupiłem sobie właśnie taką fajną puszkę, naprawdę świetnie. Świetna ona jest. Tutaj mamy jako taką, żeby tutaj kurz tak nie wlatywał, wiecie, bo ja mam zresztą alergię na kurz, nie wiem czy wiecie, ale to takie mniejsze z tym, takie drobne sprawy. I ja niestety nie mogę oddychać kurzu zbyt często. No i specjalnie sobie zrobiłem taką pokrywkę. Mam dużo tutaj pokrywek w pokoju na te różne pudełka. Borussia Dortmund to jest to, co dostałem chyba od... Tak, to co ja kupiłem Karciani zwariowani. Kurde, jak to mogę? Nie mogę teraz tego... O, okej. Ale tutaj akurat żadnych numerków nie będzie. No. A tu są numerki. Tutaj są numerki. Tak. Jest ich tutaj 20. No i też, słuchajcie, zrobiłem tak jak w Totolotku, czyli też może ktoś za drugie miejsce nie wygrać. Za jakiekolwiek tam miejsce. Przypomnę jeszcze, że jest 5 miejsc maksymalnie. No, jeśli ktoś będzie miał szóste, no to niestety nie wygrywa. Czyli no, będzie tak, zrobiłem takich też 5 karteczek, gdzie jest napisane minus, czyli nic. Także za drugie miejsce ktoś tego miejsca nie wygrać. No, dobra, no to ja już, słuchajcie, zaczynam. Zaczynam. Jezu, dzisiaj jestem też coś znowu nie mogę się wysłowić jak zwykle. Czekajcie, to ja miałam powiedzieć. No, także mówię wam, że tak jak w Totolotku, nie każdy zawsze musi wygrać kilkanaście milionów, tak samo tutaj nie każdy musi wygrać konkretną nagrodę. Chcę ustawić trochę lepiej tę kamerę, o, żeby trochę było więcej widać. Dobra, no to ja już rysuję, już mieszam, mieszam, mieszam. Trochę pokręcimy, trochę pokręcimy. No, <laughs> bardzo mi się podoba ten Zuzimiki fana taki mały. Bardzo fajny, bardzo fajny. Jeszcze, jeszcze, machamy, machamy. Machuję tutaj nieźle. Okej, dobra. Dobra. Uwaga. A, dobra. To ja już zaczynam. Tak sobie na razie to dam na bok. Okej. Dobra. Ja już zaczynam. Uwaga. Kto wygra? Wyciągnąłem numerek. Chwila, chwila. Przepraszam was, jeszcze nagród nie przygotowałam, o Jezu.
Okej, już. Już, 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 kochani. Już. Przypomnę, słuchajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, muszę tutaj trochę poprzekrywać. Kurde, znowu zapomniałam o tym, no magiczne to jest. O. Przypomnę jeszcze raz, na sam początek. Tutaj mamy ten papierek, to sobie damy gdzieś go na bok. Przypomnę, za pierwsze miejsce do wygrania są te takie karty. To już sobie tam zobaczcie w opisie szczegółowo. Chyba się nie mylę, no nie? Dobra. Za pierwsze miejsce jest do wygrania właśnie takie te karty. Dobra, za drugie miejsce są do wygrania takie karty. Jakby co tam jeszcze dołożę, bo tutaj ostatnio miałam karę. Tata mi tutaj pochował właśnie teraz mi kurde w las. Grozi mi, że znowu schowa mi to. No jest to wkurzające, ale ja słuchajcie, gdzieś spróbuję to tajnie ukryć. Także nie martwcie się, nie stracę moich kart. Dobra, za trzecie miejsce do wygrania są właśnie takie te karty. A tutaj już słabsze, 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 10 bazówek z Champions League 13-14. Czwarte miejsce i kolejne 10 bazówek, tym razem z edycji Euro 2012. Są właśnie one takie. Piąte miejsce. Dobra, a numerek, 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 tajemniczy numerek już sobie otwieramy. Kto jest tym numerkiem? Nikt nic nie wygrywa za pierwsze miejsce. No proszę Państwa, pierwsza zaskakująca rzecz. Nikt nie wygrywa. <laughs> Nikt nie wygrywa, proszę Państwa. Nie, przepraszam. Przepraszam. Nikt nie wygrywa tych bazówek. Tak, za piąte miejsce. Nikt nie wygrywa. No, to jest zaskakujące. Właśnie, no zapomniałem wspomnieć też zasady. No trudno, dobra, ale nikt nie wygrywa. No to to jest, słuchajcie, zaskok. Zaskok, absolutny zaskok.
Nikt nie wygrywa. No to jest niemożliwe. <laughs> Tyle tych numerków, a tu proszę, ten musiał mi się wylosować. Dobra, jeszcze raz mieszamy. Może teraz jeszcze nie, może teraz już bierzemy sobie. Tutaj mamy jakiś tajemniczy numerek. A być może znowu nie. Zobaczymy. Za czwarte miejsce. Kto jest tym numerkiem? Kto jest tym numerkiem? Numerek! Numerek chyba 9. 6. Nie, 9. 9. Numerkiem 9 jest zbieracz kart P5397, znaczy zbieracz kart P.53978. No to jest, słuchajcie, niesamowite. Ja u niego wygrałem nagrodę za pierwsze miejsce, a z kolei on wygrywa nagrodę za czwarte miejsce. Gratulacje dla ciebie, Bartek. Gratulacje dla ciebie, Bartku. Zdobywasz 10 kart, 10 kart bazowych. Champions League 13-14. Popatrz, takie o. <laughs> No to jest zaskoczenie. Czyli dziewiąte miejsce. Znaczy, przepraszam. Nie, dobra, ja już jestem wariowany, naprawdę. Za czwarte miejsce. Tak, mamy tutaj zbieracza kart P53978. On wygrywa karty za czwarte miejsce. Gratulacje, jeszcze raz wielkie gratulacje dla ciebie. Zostałeś jako pierwszy wylosowany i zdobywasz tą taką nagrodę. Dobra, no i teraz może myślę sobie, pomieszamy. Okej, dobra. Okej, dobra, mam kolejny tajemniczy numerek. Czyli tak, piąte miejsce nikt nic nie wygrywa. Za czwarte miejsce wygrywa zbieracz kart P.53978. Kto wygra za trzecie miejsce? Zobaczymy. Będzie to numerek 20 numerek. Wygrywa 20 Kuba Kolekcjoner 05. Wygrywa ten oto człowiek. <laughs> Ten oto kolekcjoner. Takie karty. Trzecie miejsce mamy Götze, Neuer, Thomas Miller, James Rodriguez oraz dwie karty specjalne z Polski z Euro 2012. Gratulacje, gratulacje, gratulacje dla Ciebie, Kuba, wygrywasz. No takie te nagrody trzeba Cię tutaj znaleźć. Gdzie ty tu jesteś? Jesteś tu, tak, jesteś. Jesteś 20 Kuba Kolekcjoner. Wygrywasz zatem trzecią nagrodę. Gratulacje naprawdę dla was, chłopaki. <laughs> No to będziecie mieli trochę radochy. Teraz jeszcze raz. No może już.
Za drugie miejsce zobaczymy, kto coś wygra za drugie miejsce. Dobra. Tak, drugie miejsce, kto wygrywa? Numer 11! Kto jest numerem 11? Już się patrzę, już się patrzę. Turbo Kostek! Turbo Kostek, wygrywasz drugą nagrodę. Znaczy nagrodę za drugie miejsce. Gratulacje dla ciebie, Turbo Kostek. Dostajesz. Takie te karty już ci pokazuję. O, jesteś tu. Oj, przepraszam. Wyskoczyły mi karteczki. Takie, czyli Trophy, logo Arsenalu, Rising Star, Champions League, Star Players, Champions League i Dimitka. Naprawdę gratulacje dla ciebie, Turbo Kostek. Zdobywasz takie karty. O. I mamy tutaj Turbo Kostek. Dobra, i teraz decydujące pierwsze miejsce. Kto wygra te karty za pierwsze miejsce? Kto je wygra? Za chwilę się o tym przekonamy. To teraz mieszamy bardzo długo. Trochę, żeby było troszkę emocji. Uch, przepraszam, słuchajcie, wyleciało wszystkie, bez sensu zrobiłem. Wyleciało wszystkie papierki, wcześniej otworzyłem. To jeszcze raz. Teraz już na pewno musi coś być. Jeśli jakiś tu numerek mi wypadł, to trudno, no. Nic tutaj nie zrobię, ale chyba nie wypadł. Dobra. Ja już biorę, biorę, biorę. Może to, może to. Zobaczymy, zobaczymy. Już, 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 już to się zbliża. Już. Proszę Państwa, numer 13 wygrywa najważniejszą nagrodę. A kto nim jest? Tak, TadziKolekcjoner. Tobiaszu Pacholski, wygrywasz karty za pierwsze miejsce, no. Ale jesteś szczęściarzem, wiesz, farciarz u mnie. Chociaż, no jak dobrze wiecie, doktor Ronald Real Madryt nie wziął udziału tym razem. A szkoda. <laughs> Ale słuchajcie, no nieważne. Kurde, no. No gratulacje, Tobiasz, naprawdę. Gratulacje, wygrywasz. Wygrywasz najważniejszą nagrodę u mnie. A pozostali muszą się żegnać. No niestety. Ale to dzisiaj właśnie, Tobiasz, wygrywasz takie karty. Marcelo na bazówce, Joe Hart, Pique, Marchisio, Moutinho, no i to wszystkie bazówki. Dalej karty specjalnie niebłyszczące, Bastian Schweinsteiger, Utility Player, Ahmed Musa, One to Watch. No i teraz mamy jeszcze Lorisa Goalstopera i dwie karty mitowane. Naprawdę gratulacje, szczególnie tutaj Tobiaszowi, bo on wygrywa naprawdę najważniejszą nagrodę. <laughs> Ale mu się ufarciło. Naprawdę. No to tyle, słuchajcie, no. <laughs> Tak to wyglądało. No, a my się już za najbliższy czas niedługo widzimy, bo ja zresztą też powinienem dostać już bardzo niedługo przesyłkę, nagrodę, którą wygrałem w konkursie z kolei u Bartka, u zbieracza kart P5.53978. No, jeszcze nie wiemy. Paczka do mnie została wysłana listem ekonomicznym, więc może to dłużej potrwać, ale no, nic nie szkodzi. Dobra, słuchajcie, ja już kończę, bo mam tutaj takie, że tak powiem, domowe rewolucje. Tutaj przyjechał pradziadek, tata jeszcze mamy tutaj i SpongeBob. No i my tutaj w czwórkę jesteśmy w domu, także no, mamy tutaj takie przemeblowanie i w ogóle malujemy pokój SpongeBoba jeszcze raz, bo mamy teraz trochę inne plany. No, ale ja tutaj nie będę się rozgadywał. Bardzo miło mi i fajnie tutaj się rozmawia. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, naprawdę. Jeszcze raz gratuluję wygranym. Gratulujemy liderom, bo to oni wygrywają dzisiaj takie właśnie nagrody. No niestety, co niektórzy muszą się pożegnać. No nic, nic, trudno, ale na tym to polega, słuchajcie. Nie każdy musi coś wygrać. Pozostali odpadają. Ja na razie kończę. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć, cześć, cześć!